Siemanero, z tej strony YouTube Brawl. I uwaga, teraz nagrywam z mojego drugiego telefonu. To jest mój drugi telefon i nowe konto w Brawl Stars od 0 pucharków. Tak jest. Także teraz wejdźmy w Brawl Stars. Wejdźmy w Brawl Stars. Trochę ściszę. Dobra, gitara. Ciekawe, czy będzie od nowa, bo już robiłem ten pierwszy etap, ten, wiecie, te samouczka, ale nazwy nie wpisałem, no. I jest, dobra. I nazwiemy się wszystko z dużych liter, oczywiście YouTube Brawl. Y, O, T, B, spacja, B, R, A, W, L. I okej. Graj. Także lecimy. No. Pierwsza runda, jak się nie mylę, jest z botami. Tak, jest z botami. I że powinno być easy. O, ten nick fajnie wygląda. Jezu, Dynamike na blisko. Ja mam 7K, także wiecie, jestem doświadczony. Jezu, bambole. Bambole, naprawdę. Bambiki, Jezu, i boty takie małe. A bo to no to w sumie w dupie użyję sobie tego ulta, co mi zaszkodzi. Zobaczcie. <laughs> Pyk, o. Ja pierdzielę, jak ja lubię się z botami bawić. Zobaczcie, a nie mam ich na strzała. Pyk. O, na daleko z ulta. Na daleko, rozumiecie to. Wypierdzielaj, to moje kryształy, dobra, niech cię zabije. Te boty dla mnie są bambolami. Żaden bot mnie raczej nie pokona. Dobra, ulta mi. Chłopaki, spokojnie. Dobra, easy win. Możecie mi teraz nawet zabić. Gówniarze, 13. Okej. No. I otwórzmy sobie Big Boxa na sam początek, bo właśnie nic nie wypadnie. Ajajaj. 58 punktów do Shelly, a jednak coś. Jednak coś, widzicie? Ja pierdzielę, wszystko od nowa. Co tu się stało? Jeszcze nawet showdown, tego starcie nie mam. A ja pierdzielę. To może dobijmy do Colta tak wszystkie pucharki, bo to mi zajmie jakieś 10 minut? 10 minut jakoś tak. Że grajmy zbiór klejnotów. Ja usiądę sobie, bo w tej chwili właśnie leżę.
Mi się nic... Czekajcie, mi się nic nie chce dzisiaj. Same szelki, dobra. To jak tam nie będę... To jest easy win. Jezu, oni ulta od razu używają.
Así me gusta.
Ale okej, nie wtrącam się. Dobra, mam jednego gema. Siema, ziomeczku. Lecimy. No dawajcie tego bita, kuźwa, on grać nie umie. No przepraszam, że się tak brzydko wyrażam, no ale kurde. Te bambiki, nie? Jak dla mnie. Patrz, pyk, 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 pyk. O, zaraz będę jechał na samych ultach, okej? Nie? Nabiję sobie. No, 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 co? Po co ja mu się dałem? Chciałem sobie ulta zabić. Nabić, co ja gadam, zabić. Dobra, to jest easy win. Jest easy win, nie? Ziomeczki? Easy win, kurde. Cieniasy. Pyk. Uuu, widzieliście? Dwa ulty poleciały. Dobra, easy win. Ja już się nie. <sighs> I Eluwina, jestem gwiazdą gry. Gwiazdą gry jestem. Tak, yeah. Da, już mamy pierwszą skrzyneczkę. Dobra, lecimy. Ale tam 60 pucharków wbiję. Teraz. A może cięcie zrobię? No, bo to będzie trochę nudne. Jak będę te 60 pucharków wbijał, to ten odcinek będzie trwał i trwał i trwał. Raczej to ja chyba nie będę wszystkich robił. Także ja zrobię cięcie. Do zobaczenia za... Dobra, została ostatnia runda, czyli 4 pucharki i będziemy mieli 60 pucharków. Dla was to minęła sekunda, dla mnie jakieś 5 minut, jak wbiłem te 60 pucharków. Także lecimy. Przed chwilą właśnie przed tą grą miałem 21 klejnotów, także to trochę dużo, nie? Bo same bambole grali. I właśnie z moim Mike'iem jest najgorzej. Ani jeszcze jednej gry nie przegrałem. Że jest kozacko, fajnie, fajnie, fajnie.
Weź ty gówniarza jednego. Przepraszam znowu, że się tak wyrażę. Co te bambiki grają? 203 ulty naraz, kurde. Dobra, niech on zbiera klejnoty, ty. Zbieraj. A ja tutaj będę porobiał sobie. A. Dobra, ziomek, ty już nie żyjesz. O, zdążyłem swojego ulta uruchomić. O, ty, dobrze mi idzie, kurde. O, mamy jeden klejnot. Uważaj, uważaj, bo on tu właśnie minę wyrzucił. Ej, zostaw, zostaw go. Cię kurde, zobaczysz. Tu chyba dziś są miny. Dobra i... O! A jednak nie easy. Nawet ty. To kurna, oni zebrali, ajajaj, zebrali. Jezu, nawet Miśka nie umie pokonać. Szybko, no ulta. Nie, nie zdążę chyba. Będzie pierwsza przegrana. Ajajaj, pierwsza przegrana. Pierwsza przegrana. O nie, -1 tylko, to dobrze. Kurde, teraz mi brakuje 5. Pierwsza przegrana, co to w ogóle było? Kurde, w ostatniej chwili zebrał. A jeszcze jeden strzał, to bym go miał na ulta i gościu. Kurna, jeszcze sekunda lub dwie i bym, kurde.
Let's go get him.
Jezu, tam mamy bambola, dobra. Graliśmy. Znowu będzie chyba przegrana. Bo jak kurde mają goście tak kurde stać se w miejscu i strzelać na boki, to ja dziękuję taką grę. Kurde, dziękuję taką grę. Ty jesteś gościu i stąd lepiej. Bojku, dupku, kurde. Ty cieniaku. O, ta szelka w końcu. Jezu, ona awczy chyba. Ona chyba awczy. Ona chyba awczy. Albo mi się... 1 HP typiara przeżyła. Ta właśnie szelka. Ja pierdzielę, 1 HP miała i przeżyła. Ty dobry, dobry, dobry. Nie, ona nie jest dobra, tylko facet zabiera więcej. A wiecie, o co chodzi? Widzicie, ja sam tutaj wszystko robię, tak jak szczególnie w wszystkich meczach. Ty ziomek, co ty nie zabijesz? O kurna, nie, nie. Ajajaj.
Dawaj! O, zamiast wszystkie klejnoty zebrać, zebrała kurde tylko trochę. Ty ziomek, ja na ciebie ulta nie będę przecież marnował. Na ciebie chętnie zmarnuję. Dobra, my to wygraliśmy. Zbieraj to, a nie głąbie. O, przepraszam znowu. Kurde, no, emocje, emocje, emocje. Dobra. Win. Easy. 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 19 mamy. Tak jest. Wypierdzielaj sobie. Ja cię nie lubię. Przepraszam znowu. 20. 10? Ostatnie chwili. 10 mieliśmy, widzieliście to? A mieliśmy, czyli zabili tamtego. Dobra, i możemy już odblokowywać. Najpierw otwórzmy sobie te dwie skrzynki. Czy coś wypadnie? Raczej nie. Ale punkty do Shelly na pewno. <sighs> Dobra. Jest! Barley! Barley, dobra. Ale będą jaja, jak jakaś legenda dropnie i będę miał 500 puszek, nie? Ale to jest raczej niemożliwe, znaczy możliwe jest, ostatnio gościa widziałem. 500 puszek i gościu Leona miał. Ale raczej jak ma się 63 pucharki, to raczej nie. Dobra, mamy starcie. Skrzyneczka. Czy już mamy 4 postacie, jak się nie mylę. No szybciej, kurno. On trochę długo wypadał, widzieliście to w ogóle? Czekajcie. Tak. A za 80 gemów mamy bardzo rzadkiego zadymiarza. A oczywiście, że do Shelly kupię punkty, bo Shelly jak najszybciej chcę mieć na Star Powerze. Shelly chcę mieć jak najszybciej na Star Powerze. Poczekajcie. S, M, I, L, E, X.
A VCR? Wiecie? V, C, R. A z dużych? V, C, R. Także, dobra, odbierzmy.
A little strong?
Stać się.
Nice headshot.
Dobra, także ulepszamy Shelly. Czwarty level już. Fajnie, fajnie. Fajnie, więcej będzie biła. I oczywiście zagramy sobie ostatni mecz Shelly. Film już 12 minut trwa, zaraz 13. Że to będzie ostatnia runda, bo będzie strasznie długo trwał. Ale nowy konto. Już nie mam 7K. Czy mam te 7K dalej? A tutaj właśnie widać, jak ludzie bambiczą w tą grę. Jakie ludzie są bambikami. Bez obrazy oczywiście, ale naprawdę, jeśli chcecie grać, to weźcie, nauczcie się chociaż na tym kurde Gemgrabie, czy na zablokowanej jakiejś postaci. Ziomek, leżysz. 4 cubesy. Tak widać, Dynamike sobie dobrze radzi, bo co chwila. Znaczy teraz się wyświetliło, że Dynamike. A, czyli Jessie mam. No, cieniaska. Bez obrazu oczywiście, jak mnie oglądasz. Ale piękny winek, jak dla mnie. Myślę, że na sam początek było dobrze, także do zobaczenia w kolejnym filmie. O, jeszcze na koniec skrzyneczka. Do zobaczenia w kolejnym filmie i widzimy się w następnym odcinku. Eluwina.